Hej, siemanko, z tej strony ja, Zeus, a to jest pierwszy odcinek serii Jaki to dźwięk z gry mobilnej. W dzisiejszym odcinku wystąpi Vshot, któremu dziękuję za przyjęcie zaproszenia. A więc lecimy z odcinkiem.
Pierwszy to na 100% AWP z Kopsa. Drugie to GSR z Kopsa. Trzecie to jest kosa z Kopsa. Czwarte to jest Glock ze standoffa. Piąte to jest kosa ze standoffa.
We can do this!
Chyba to jest Jesse.
El Primo.
Ostatni to jest El Primo.
Pozdrawiam widzów Zeusa i dzięki za zaproszenie.
I to by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia i cześć! A, i jeszcze wspomnę, że wszystkie dźwięki, które były podane w tym odcinku, wszystkie zgadł Vshot. Więc widzimy się w następnym odcinku z tej serii. Siema!